Sytuacja się tak przedstawia, że do Starbase'a się zbliżamy. Zaraz może wyciągnę jakąś lepszą kamerę. Nie wiem, czy się tutaj zatrzymać, bo już widać, że tutaj Starship stoi. Tam są te chopsticki do łapania tych, że tak powiem, urządzeń. Droga tu już trochę lepsza, bo tak to troszkę wyglądało, jakbyśmy jechali jakąś ukraińską trasą. Na szczęście się to trochę polepszyło, tylko nie wiem, jak tu jest z parkowaniem. Przyjechaliśmy dzisiaj na przeszpiegi, żeby zobaczyć, jak to wygląda, bo bardzo chciałem, jak już jestem tutaj w tej okolicy, żeby sobie zobaczyć, jak to wygląda, nie? I tu widać, jest Starbase, stoi sobie ten Starship. On jest też chyba z nierdzewki cały zrobiony. Przy trasie, normalna trasa, a tutaj kurnia kosmodrom jest zrobiony. No po prostu nieprawdopodobna sytuacja. Widać tutaj, jak stoi sobie za płotem.
O, school bus.
School bus, no wiesz, pewnie przyjeżdżają sobie dzieci z okolicznych szkół, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Na razie jeszcze nie jest zestawiony, widzę. No najlepsze petardy, jakby to mogło teraz wystartować. Będę dzwonił do Elona, żeby coś w tym temacie zrobić, no bo ileż można. Przejeżdżamy sobie tutaj. Stoją jakieś takie urządzenia. A, oni mają chyba ci goście, którzy robią transmisję live w internecie. Sobie poustawiali takie te rzeczy, żeby wiedzieli, co się dzieje, żeby wiedzieć, kiedy robić transmisję. I to jest cały hangar ten od Starbase'a, w którym są chyba produkowane te wszystkie rakiety, bo to widać, że nowe, wielkie. No i teraz Starbase w ogóle dostał już prawa miejskie, czyli są już miastem. Będzie wybór mera i tak dalej, i tak dalej. Tak więc no widać, że tutaj wychodzą frontem do człowieka, który tu inwestuje kasę. Jakkolwiek nie wydaje się on być od rzeczywistości odcięty, no szczególnie po tych jego politycznych, a i tu im zrobili, widzisz, mieszkania, żeby mogli sobie tutaj mieszkać. Jakkolwiek to nie wygląda dziwnie, ta cała jego polityczna zawierucha, no to jednak coś trzeba przyznać, że robi, coś zrobił. No ten FSD, którym teraz sobie jeździmy, no to mi się bardzo podoba i tutaj jedziemy prosto do wyrzutni. No nie było na razie żadnego zakazu wjazdów. Tak więc zobaczmy to, zróbmy to. Najwyżej dostaniemy misia w paszport i nas zaraz <laughs> wezmą i wywalą. Czyli tak naprawdę stąd by był ten start.
Jakby był. Są miejsca, z których najlepiej widać te starty, jak się one odbywają. No nie researchowałem tego, bo nie było daty startu żadnej widocznej, tak więc kiedyś na pewno bym chciał zobaczyć taki start z możliwie bliskiej odległości. Był ten start przeze mnie oglądany bezpośrednio w Kazachstanu. To też macie z Kazachstanu taką serię, gdzie te płomienie od rakiety nieomalże mnie muskały po czole. I tutaj też generalnie wygląda, że gdzieś można by się było w takim miejscu ustawić. A taki Starship, no to jednak jest największa aktualnie dostępna rakieta, jaka tylko lata w kosmos. Ona będzie nawet większa od Saturna 5, nie? Tak więc to by było fajne sobie to móc podziwiać gdzieś z plaży, jak to leci, bo konstrukcje widzę, że są dość, dość duże. No niebywałe, kurnia, że to wiecie, no droga publiczna, normalna, nie? A tutaj jest kosmodrom, kurnia, wybudowany, prywatny. Wiecie, że ja gadam cały czas, a tu nagle mi odbiera mowę. Takie to jest nieprawdopodobne być tutaj w tym miejscu. Można by powiedzieć, w no niewielkiej odległości od tego całego zamieszania. Jak ci się podobają chopsticki do łapania rakiet?
Wspaniałe. Wspaniałe.
Kurnia, no ja pierdziu. Ale to jest niezła akcja.
Nikt nie zwraca na nas w ogóle uwagi.
Nie no, przyjechaliśmy sobie zobaczyć, jak wygląda.
W zasadzie to możesz chyba tam wejść.
W zasadzie to chyba czemu nie? Jakby był Paweł, to by nam załatwił specjalne rozrieszenie, żebyśmy tu mogli wchodzić. Ale o, tutaj są te zbiorniki wszelakie, czy tam testowe jakieś instalacje. Na razie tak na szybko sobie przejeżdżam i patrzę, co tu widać i wam pokazuję, jak to jest.
O kurde.
No, to jest instalacja do ładowania, wiesz, paliwa do tych wszystkich kosmicznych urządzeń. Tu przed nami jadą sobie goście w czapkach. Może ich delikatnie wyprzedzimy. To jest robota, kurnia, ja pierniczę, jak mi się to podoba. I tutaj widzę, że jest... No patrz, to wszystko jest przy ulicy, nie? Niebywałe. Niebywałe i dojechaliśmy chyba do końca, bo tu już jest rondo. Pierwszy raz widzę rondo w Ameryce. Tam jest plaża, ale plaża nas chyba nie interesuje. Są lampy do oświetlania placów budowy, tu jakiś beton leją.
No kurnia, bardzo to robi wrażenie. Zaraz muszę sobie tutaj zaparkować. Mam nadzieję, że nas zaraz
Nie no co.
nie zastrzelą.
Już nikt tu nie zwraca na nas uwagi. Myślę, że możesz tam iść.
Kurnia, no muszę tam iść. No jest tu SpaceX No Parking. Jak sobie zaparkowałem, to pan powiedział, że tu nie można, bo tu jest coś, co może być niebezpieczne. No to nie wspieram się, że można, skoro nie można. Pojedziemy dalej, tylko bym nie chciał tego ptaka rozjechać. No trochę tu betonu poszło na to.
A myślę, że jak będzie ten start, to możemy tam jechać na tą plażę.
Na plażę tak, tak. Trzeba, jak byłby start, no to wtedy są często do jakiejś tam, ale coś jest inne, to nie możesz tutaj być w tej okolicy, bo tu ci by łeb urwało, nie?
Czy będzie to zamknięte, nie?
Także to jest z kilku kilometrów, tak naprawdę z drugiej strony cypla, bo jesteśmy na takim cyplu i to się ogląda z drugiej strony cypla. No nie będziemy tutaj wiecie co, tego, podpalać lądu, żeby to wystartowało. No kurnia, ale bajer, ja pierdzielę.
A tu szybko zaparkować i zrobić. A nie, bo zobacz, jest budka.
Bliżej to już... Niestety gruby czarny mur jest. Nie za bardzo się tu da coś zobaczyć. Najlepiej byłoby widać start. No tamte wyrzutnie daleko, daleko widać, ale tutaj całego construction site, gdzie te montują rakiety, nie ma. Kasandra oczywiście czym jest zainteresowana? Kaktusami, paletkami. Tutaj rakiety składają za płotem, a co robią dziewczyny? Patrzą, jak wyglądają kaktusy, paletki. Wszystko w temacie. To jest najciekawsze dla... Czy są dobrze wyzielenione, a czy można wziąć zaszczepkę takiej paletki do domu? Nieprawdopodobne. Widać, że są pobudowane nowe linie energetyczne. Ta droga też już jest jakaś taka w miarę nowa, jakieś rury przygotowane pod inwestycje, no bo przypuszczam, że to wszystko trzeba jakoś zasilać we wszystko, nie? Bo to w końcu ludzie żyją, mieszkają, osiedla się tam budują. Pewnie dla tych, którzy tu będą pracowali. No tutaj się jedzie tym cyplem, a tak naprawdę jedziemy sobie jeszcze na tą plażę, skąd się podziwia starty. No co prawda dzisiaj startów widzę, że nie ma, ale plażę można sobie zobaczyć, jak ona wygląda. Trochę tutaj tych cybertrucków też, widzę chyba takich służbowych, z czerwonymi takimi kreskami na drzwiach. Ale nie bywało, że to tak z ulicy macie do tego dostęp. No i ta droga jeszcze jest jak cię mogę, właśnie w miarę nowa, w miarę fajna. Dużo jest postawionych jakichś takich fotoradarów, czy
O, godzinę tam mamy.
nie wiadomo czego. No godzinę.
Jesus Christ of the Fisherman?
Jesus Christ of the Fisherman to jest właśnie tam z drugiej strony, skąd zazwyczaj goście starty oglądają, nie?
Bo to leci w stronę zatoki, jest start robiony i z tamtej plaży to najbliżej i najlepiej widać. Tam też nieomalże, oj, stoją takie ala chyba fotoradary. Widać, że jest Starlink zamontowany na górze. Przypuszczam, że oni tutaj, wiesz, badają, kto wjeżdża, po co wjeżdża, jak wjeżdża. Doskonale wiedzą, że my żeśmy tam byli, ale żeśmy nie robili żadnych gwałtownych ruchów poza podziwianiem kaktusów. Ja pierniczę.
Jakaś wariatka lata i robi zdjęcia.
Przyjechała kurwa koło SpaceXa i robi zdjęcie kaktusom. Wrzucę wam te zdjęcia, bo są zrobione paletki. Zastanawiałem się, czy na tych kaktusach rosną takie jabłka. Czy to są jakieś owoce kaktusa, czy coś. No nie było badane. Spytamy potem może jakąś AI, żeby nam powiedziała, co to na tych kaktusach jest dokładnie, albo co to za kaktus. W ogóle jesteśmy w takiej miejscowości, która się nazywa Brownsville. Byliśmy w tym Starbase całym, tak więc to wszystko jest na mapie i tak dalej. No my jedziemy dalej, bo chcę objechać ten cypel. O, i tutaj znowu ta instalacja, sobie zobaczycie. Z kamerami, z różnymi innymi rzeczami. Panel solarny, przypuszczam, że ładuje jakieś akumulatory. I potem jakiś nadzór tutaj jest taki parkingowy.
A nie wiem, czy tam nie jest jakaś...
Bardzo fajna opcja. Ciekaw jestem, bo to zakładam, że ta droga jest zamknięta na czas startów. I zastanawiam się, czy oni tam mają też taki jakiś schron, bo w Kennedy Space Center, tam gdzie zazwyczaj te loty startują, w Starbase to tylko latają nie te zwykłe Falcony, tylko tu jest taki no, ośrodek, gdzie robią takiego Starshipa. I tutaj takie no, loty typu, że wystrzeliwujemy jakieś tam satelity, to nie. Tutaj głównie na okoliczność tego Starshipa to wszystko powstało i tak jest to realizowane i pewnie mają jakiś schron, bo na wypadek startu, jak to jest najpotężniejsza rakieta na planecie i by coś nie poszło tak jak trzeba, no to mogłoby to spowodować jakiś... Jakie tutaj jeszcze żeśmy rzeczy spotkali na okoliczność, to się zatrzymałem specjalnie, żeby nagrać. No o wartości artystycznej nie będę dyskutował, ale jest coś absolutnie nieprawdopodobnego. No jest tutaj na sprzedaż kawałek takiego miejsca. Także link pod opisem filmu do numeru konta. Zróbmy zrzutkę i kupmy to. Zróbmy tu szafa Starbase. A co? Jest i Cassandra. Przyjechaliśmy na plażę, z której się te starty rakiet podziwia i to będzie gdzieś tam, aż tam daleko, te po drugiej stronie. Kurnia, słabo widać, to jednak kawałek jest tak naprawdę. No nic, muszę zadzwonić do Eleno, zapytać, czy w ogóle jest planowane i może by coś ogarnął. Jak już tu jesteśmy, to niechby coś poleciało. A jeszcze sobie tak patrolowo przejeżdżamy przez to South Padre Island.
Na okoliczność pooglądania sobie, jak sobie tu ludzie żyją. Ładnie, to widać, że jest taka chyba bardziej wypoczynkowo, rozrywkowo, surferska miejscówka. Bo tutaj nad plażami dużo hoteli, ale no pusto, już grubo po sezonie, nie? Ale myślę, że w sezonie to wszystko tętni życiem. Wiem, że jak są te starty rakiet, to też goście gdzieś sobie tutaj wynajmują. Musiałbym jakąś lokalizację znać tego, że sobie oglądają z takich werand, nie? Ten cały start jest naprzeciwko taka weranda tych miejsc startowych. No to wiadomo, że tutaj jest normalnie ludzie mieszkają, nie można ich wygonić i zamknąć, mogą sobie patrzeć. Aż na mapie dzisiaj zmierzę, ile to jest kilometrów od tego punktu startowego. Ciekawie, tak więc widzicie na mapie, widzicie, gdzie jesteśmy. I na razie się tutaj patrolujemy. Patrzymy sobie na ibuprofen, czyli taki ibuprom nasz, nie? Tutaj są dostępne w różnych rozmiarach. 250 tabletek za 5 dolarków, 500 tabletek za 8 dolarków. <clears throat> I tutaj jest <clears throat> ibuprofen 1000 tabletek za 15 dolarków. No, nieprawdopodobna sytuacja. U nas za 6 tabletek ibupromu kurnia 20 zeta się płaci, a tu proszę bardzo. No nawet razy 4 policzyć, nie? To jest 60, myślę, że wyjdzie 50 zł, nawet 40 zł za 1000 tabletek z ibuprofenem 200 mg. Nie wiem, ile jest u nas w ibupromie, ale tu generalnie jak ktoś ma boleści, to ma się czym leczyć, stosunkowo niedrogo. Coś zasugerować, jak wejdziemy, ale nie wiem, co jest. Jacek w pudełku, przekąska jest teraz, wieczorna, 18:09. I to jest najlepsza pora, żeby zjeść Jack in the Box. O, i tutaj Jack in the Box. Jest dużo różnych operacji. Trochę śmierdzi brudną szmatą. Nie zachęca. Bacon Ultimate Cheeseburger. Jack Favorite. Bacon Double Smashed Jack. Dine in, tak?
Mhm.
O, i mamy tutaj, widzisz, co byś chciała. Breakfast, burgers, chicken, tacos są jeszcze.
Nie, weź dom, kanapkę z fryteczkami.
Czyli burgersa jakiegoś, tak? Proszę bardzo, double. Ostatnio żeśmy tu jedli, to było dobre. Texas Double Combo Jack. Chyba wersja teksańska. A jak on się nazywa? Jack Fives. 11,45, 10,58 plus jakieś taxes wyszły i inne fees. Your order 896. Czu, ale szybko drukuje. Klasyczny amerykański gnieciuch sklejony serem i dwoma bułkami.
Nie jest specjalny, ale jest bardzo smaczny. Mnie pasuje. Plus frytki.
Wracałbyś na niego?
Na Jacka in the Box?
Tak.
Tak.
Tak?
No, nie jest zły. No jest taki, kurnie.
A jakbyś do końca wyjazdu miał jeść tylko <laughs> jedną potrawę, to co byś jadł?
Steki te, które żeśmy jedli wczoraj. Jack in the Box to taki przeciętniak, co tu dużo mówić. Najgorsze jest to, że jest tu po prostu syfiarsko. Tak więc na pewno nie będziemy Jack in the Box porównywać. I też patrzcie, mają trash, mają recycling i mają food scraps. Masz tu kubki. No tak jak pamiętałem, wydaje mi się, że dużo jeszcze tych fast foodowni jest takich, które nie przeszły jakieś... O, jakieś dziwne ptaki. Nie przeszły jeszcze renowacji, bo widziałem, że są nowe McDonaldy i one wyglądają ładnie. Jack in the Box tych wszystkich burgerków, które jak zwykle wyglądają całkiem nieźle, ale w środku syfiarsko. Burger spoko, do zjedzenia jak najbardziej. Bez petardy absolutnie żadnej, ale jakby trochę więcej poświęcili czasu na sprzątanie, to by się nic nie stało.
Tylko chyba kropią limonką.
Ogórka kropią limonką, tak mi się wydaje. Tam masz jabłka już też obrane. Znaczy nie obrane, tylko pocięte w ćwiartki. Ekstremalne lenistwo. Tu też jest w ćwiartki.
Nie mogę z tym ogórkiem.
Ale my żeśmy sobie wybrali ekstremalne lenistwo takie. Chyba że jakieś...
No nie, bo my nie mamy deski do krojenia, no.
Tak, nie mamy deski. Tu jest jeszcze wersja z tym. Z grape'ami. Ale to jest takie przekrojowe, nie? Wydaje mi się.
Ale pa.
Co?
Bo żeśmy chyba wzięli najdroższy towar z półki.
Nie, to na dole jest za 12. A to jest coś za 4,48.
Aha. Okej. Patrz.
O kurnia.
<laughs>
Tego się nie spodziewałem, że będą obrane ze skórki te mandaryny.
To jest ciekawa sprawa.
Nie no, powiem ci, zaskakujące to jest. Ale owocki sobie weźmy sobie wodę, bo nie mamy guacamole.
A guaka? O, guaka.
O, powinnaś sobie spróbować takie oryginalne, bo tutaj...
Spróbuję sobie ichniejsze guaka, ale już nie dzisiaj.
No możesz wrzucić to do lodówki, masz w pokoju. Tak szczerze, i kup sobie do tego nachoski, sobie dzisiaj wieczorem opierniczysz to. Sushi, też takie są gotowe, widzę zestawy. Widziałaś, jakie tutaj, jak sushi tu wygląda?
O, sushi.
No.
Sushi, by the way.
By the way, sushi, dokładnie. Jest i tu. No jest tych gotowców po prostu od zatrzęsienia.